Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Na 2000 kibiców tylko 8 kupiło najdroższe bilety. Ile promili wszystkich kibiców stanowili kibice z najdroższymi biletami? Czyli mamy 8 kibiców na wszystkich, czyli na 2000. Jak zamieniamy na promile, to wymnażamy razy 1000. I skracamy sobie zera. Możemy sobie dwójkę i ósemkę skrócić przez 2. Czyli zostają nam tutaj 4 promile. Odpowiedź C. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.